Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest... Ściszę sobie znowu, bo... A to jest drugi odcinek Piły. Zaproponowaliście, żeby zrobić z tego serię, żeby pokazać wam tą grę dalej. Sam powiem szczerze, że jestem ciekawy. Byłem ciekawy. I stwierdziłem, no to próbujemy. Ale co to? Są... Dobra, kumam. Chyba kumam. To chyba są autosave'y takie. Tam są po drodze punkty kontrolne. O tak, chyba tak. No dajesz, gościu. Wow. A, no właśnie, na tym skończyliśmy. Powiem wam szczerze, że no zadziwiła mnie ta gierka. Fakt faktem jest zrobiona przez studio... Kurczę, nie pamiętam. Te studio, które zrobiło... Też jakieś dobre horrory. Dobra, trzeba ogarnąć tą zagadkę. Strzykawka. Mhm. Czyli nie za bardzo. Studio... Na pewno Zombie Studio jakieś jest. Współtwórcą. I studio... No niech mnie... Mam na końcu języka. Trzeba to ogarnąć. Tu jest... Trzeba ogarnąć tą zagadkę najpierw. Potem się zastanowię nad studiem. Pistolet. Nóż. Strzykawka. Aha. Nóż jest podłączony, pistolet i strzykawka. Czyli to nożyczki nie są podłączone. Co jest? What the fuck? Jeszcze raz. Sorry za taki początek. Studio chyba, które też tworzyło Resident... Capcom, o właśnie. Dokładnie, Capcom. Zamontuj bezpiecznik, ale nie mam bezpiecznika. Trzeba bezpiecznik skądś... A nie, wszystkie są podłączone. Ale what the fuck, o co tu chodzi? Tu jest jakiś dynamit. Cholera, nie ma żadnej wskazówki? Tu jest jakieś przejście. Aha, to jest to, co tu byłem. Przeszukamy te szuflady, może tu będzie coś w tych szufladach. Na ten temat. Nic nie znaleziono. Nic nie znaleziono. Bezpiecznik, dobra, dawać. Wsadzimy tutaj. Jak to będzie to proszę. Darkness Aslow Illuminates. Aha, czyli w ciemnościach trzeba szukać czegoś. Coś skojarzyłem, że gdzieś pisała taka wskazówka. O.
The key to any puzzle lies in its pieces. Sometimes you have to Look at a problem from a completely different perspective.
Zupełnie innej... Zgasić światło! Aha. Proste. Ale jak zgasić światło? O, proszę bardzo. Tak, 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 ale no nic to mi nie daje, to trzeba... Podejdziemy tu, zobaczymy. Dobra, a teraz mogę to włączyć jakoś? Dobra. Ja chcę wiedzieć, co mam zrobić. Dobra, mam iść po tej linii. Tędy, tędy i tu. Wygląda na to, jakby tutaj było... I don't get it.
Choose your way, detective.
Co on mówił? Spróbujemy jeszcze raz to włączyć. Nie da się. Aha, zapalimy światełko. Żeby to ogarnąć. Tu i tu jest, idzie ścieżka. Tędy. I tutaj się załamuje. No pokaż. A tu co? Nie kumam tego w ogóle. A, proste, patrzcie. <laughs> Pistolet. Cholera jasna, że też tego nie zauważyłem. Oh, co za bezsens. Okej, no i po co mi to? Mam to włożyć tu? Czy gdzie? No odpal tą zapalniczkę, bo nie wiem, gdzie to włożyć. Może nie pamiętam z poprzedniej misji, z poprzedniego... Aha, tutaj, do bomby chyba. Tak? Nie. Dobra, spróbujemy otworzyć. Nic to nie dało. Dobra, po co nam ten włącznik? Musimy się zastanowić. O matko, co za męczące zagadki. Niby takie proste zagadki to miały być. Kto to napisał?
Detective Tapp is almost here to release you. He is faster than I anticipate.
Okej, skumałem.
The cop that's been chasing you and interrogating me? Why?
He is here to face his obsession and make a choice.
Próbujemy od razu pistolet włączyć.
Your life depends on his mistake.
Łącznik.
Let more people get kidnapped? Like me?
Trzeba je szybko... O, bezpiecznik. A gdzie był bezpiecznik? Fuck, tutaj gdzieś. Szybko, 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 gościu. No jak nic. O.
Dobra, nie ma źle, przynajmniej mamy bezpiecznik. Okej, kolejne pomieszczenie. Tutaj też są namalowane jakieś... Ale to chyba była taka sama zagadka. Ale to, że to wybuchło, to coś jest nie tak w sensie? Kolejny bezpiecznik. Aha, czyli rozumiem, że ktoś tam jest. What the fuck? Fajny klimat, powiem wam. Mgła taka, wszystko spalone, ale mi się wydaje, że ja już tu byłem. Tak by to było samo pomieszczenie. No, nie przycinaj się, gościu, tak. Tak? To jest to samo pomieszczenie? A nie. Co jest? Ej, teraz się poschizowałem. Okej. Przejście do kibla tajemne. Rozcieńczalnik do farb. Opatrunki niepotrzebne mi widocznie. Amoniak. O kurde, będzie jakaś mocna akcja chyba. Do kibla nie zajrzysz? Nie. Ty nie tym razem, nie? Detektywie Tap. No dobrze, no ale po co mi to? Można tu gdzieś dalej przejść. No rozwal telewizor. Bez sensu, że nie można rozwalić telewizora. No, spróbuj. Też się nie da tutaj. Okej, no nic za mnie pozostaje, tylko wrócić się tutaj i iść dalej. No bo tutaj to byliśmy, jeżeli dobrze kojarzę. Mogę tu zmontować bezpiecznik? Mogę. Światło się zapaliło, ale chyba zaraz zgaśnie. Dobra, skumałem pistolet, ogarnąłem system. Ale co, mam się wrócić? Może jak ten gościu powoli biega, jak on człapie normalnie, człap, człap.
Stay away from me.
Coś jest tutaj.
I told you to stay away.
O! Będzie jakaś akcja chyba.
I told you to stay away.
Gonimy go.
I told you to stay away. What did I tell you?
Sprawdźmy, co tutaj jest. Na razie go nie gonimy. Podejrzewam, że i tak go dogonimy, bo będzie nam się, że tak powiem, dawał, jeżeli to jest coś ważnego. Ale zaraz spróbujemy go podgonić. No tutaj nic ciekawego nie ma. No to za nim. Zlejemy go wreszcie tym fajnym czymś. Słyszałem gdzieś, któryś mi napisał w komentarzu, że broń jest gorsza niż pięści, ale zaraz to wypróbujemy. Czy... Rura. O. Może być ciekawie. Rura mi się wydaje, że będzie robiła większe obrażenia niż Czasem musimy znaleźć to, co oczywiste. Czemu on to mówi któryś raz? O co tu chodzi? Gonimy go.
Stay away from me.
No. O, jesteś teraz w kropce. No zaciukaj go. No, o to chodziło. Ale czemu on tak dużo życia miał? No weź go przeszukaj. Strzykawka z lekami. Ale jestem niedobry, że go tak skopałem. Za frajer w zasadzie. Dobrze, zobaczmy. Nie no, teraz to się wróciłem typowo, ale no co on tutaj robił ten gościu? Teraz spróbuję po tym przejść. B, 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 b. I znowu to samo. A tu? Może tu będzie tym razem otwarte gdzieś. Ten kibel był zamknięty. Zablokowane z drugiej strony. To było bardzo dziwne. Dobrze, no. Hop. Tu w tych szafkach patrzałem.
Detective Tapp is not the only player here, but he is the answer to your survival.
Aha.
You and others like you must find the key within the detective's body to free yourselves from your own traps. Some of you will choose to be apathetic. Others will be more aggressive. Detective Tapp is the key to end your suffering.
Za tymi drzwiami. Rozumiem. Otwórz to. Opatrunki, dzięki. Czyli ten gościu... To była chyba kaseta do tego gościa. Ale że on nie żyje, to nic nam nie daje. Może niepotrzebnie go zabijałem, naprawdę. Oj, spróbujemy wejść na dół. Na górę. A, zejdź. Co to jest na tej szafce? Nic. Jakieś dziwne odgłosy słyszę w każdym razie. Może tam od drugiej strony jakoś da się podejść. O, nie, rura to rura. Tu byliśmy. Jakby to było... Jakby to był nasz cel, to by było bardzo głupio. Aha! Tu trzeba wmontować jakieś te przejście całe, ale jak to zrobić? Tak. Trzeba zrobić chyba obieg cały. No nie, mi to każą robić?
Tak. O, coś zrobiłem? Okej. Otworłem jakieś drzwi. Spoko. Czyli jest progres. Na szczęście. Punkt kontrolny. No, to już dopiero progres. Gwóźdź. Gwóźdź, jak mi ktoś napisał, jest do grzebania w czymś. Ja jeszcze nie za bardzo ogarnąłem w czym. Ojej. Po szkle. Wow. Dobrze, że o tym pamiętam. Telefon, lampka. Nic ciekawego. Oj, co tak zacina? Dobra. Kawałek ściany do rozwalenia rurą. No, no rozwal. Aha, bliżej trzeba podejść, bez sensu. Przełazimy. Jest jedna z niewielu gier, którą gram tak bez przygotowania. Wiadomo, indie horrory nie są zbyt skomplikowane, żeby jakoś specjalnie... Ło! Gościa nieźle przygniotło. Żeby jakoś specjalnie się przygotowywać. I takie serie mają oczywiście... Ma to coś w sobie, że się nie przygotowuje, ale taka gierka z O Jezus. Taka gierka z zagadkami i tak dalej. No chodź! Co to jest? Niektórzy bywalcy muszą wypuścić krwi, żeby się wystarczy tylko zamknięcie drzwi, przesunięcie zasuwy. Czasami trzeba zablokować przejście czymś ciężkim. Stojąc obok tego przedmiotu, wciśnij jeden i przesuń go we właściwe miejsce. Zatwierdź. No, co jest? No chodź. O! No i po co mi to było? Shift plus 3. Ło! Nowy cios. No i giń! Zginął on. Kij z gwoździami podnieść, jasne. Okej. No idziemy dalej. Nie wiem, po co miałem się barykadować przed takim ciurem. Rozumiem, jakby to był jakiś 5, 6 przeciwników, gdzie byśmy nie dali rady raczej. Ale ciekawe, czy dalej to będzie... Ciekawe, czy dalej będą cięższe walki. Mam nadzieję, że coś ciekawszego będzie. Dobrze, jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Pięknie. Pełny ekwipunek, okej. Nie wiem, po co to otwierałem w takim razie. Dobra, rozumiem, że tędy tutaj weszłem. Tam jest jakieś pomieszczenie. Tutaj nic ciekawego, szafeczka. Aha, tu już mam pełny EQ, więc nie mogę wziąć.
Tutaj nic też nie mogę zrobić. Jak i też tutaj. Ale... Zamknij drzwi. Aha, rozumiem. Tutaj trzeba było się zamknąć przed tym gościem, ale spoko, już nie, teraz nie trzeba. Niby co miałem potem zrobić? Tutaj jest jakaś kanciapka. Tędy weszłem tutaj, tak? Wow. Wow. Wolny, no, no, no. Powiem wam, wystrój. Chyba najbardziej mi się w tej grze podoba dźwięk, te przerywniki filmowe takie zrobione a la film i wystrój tutaj tego wszystkiego. Okej.
The desk in front of you holds the badge of the partner you failed to protect. Fitting, since it also holds the key to free the witness you chose not to protect. Do you remember her name, Detective? Or did you squeeze her for information and throw her away? You have the key to her chamber. Hurry, or she will join the fate of your late partner.
Singh. I'm so sorry.
Czyli przed nami coś ciekawego. Te wszystkie gadki, żebym się pośpieszył, to podejrzewam, że są... Te zamykanie się drzwi za mną mnie stresuje. Ale okej. Podejrzewam, że nie trzeba się śpieszyć za bardzo. Tylko to jest tak zrobione, żeby podtrzymać klimat. O shit. Jak tego nie będziemy mieli przejść, to kończymy odcinek i kończymy w następnym. Trzeba szybko wyjść, trzeba szybko znaleźć kod. Dobra. Bezpiecznik. Zatrzymać zegar. Ło, gdzie jest ten zegar? No gdzie jest ten wyłącznik? Cholera jasna. Dobra, przeszukujemy dalej. Nic. Nic. Fuck. Gdzie jest jakaś szafka? Nie, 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 nie rób tego. Nie, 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 anuluj dwójkę. Ups. Aha, tutaj będzie pewnie. Uuu! Zatrzymał się czas? Chyba nie. Ech, co mam zrobić? Wszędzie bomby. Dobra. Na spokojnie postaramy się poszukać kodu gdzieś tutaj. 5, 7, 9. Zdążymy? Nie zdążyłem, <laughs> jaki bezsens. Dobra, jeszcze raz. Tym razem wiemy. 5, 7, 9, nie? To było. Dobrze pamiętam. No to dawaj. Tym razem to będzie szybki szpil.
Mamy bezpiecznik. Okej, dobra. Tego już nie musimy widzieć. Musimy włączyć tamten telewizor niby. Ale dobra, skoro już znamy kod, no to dawać go. Chyba że będzie inny. 5... Cholera, 5, 7, 9. Jest. Klucz do oddziału chirurgii. Czyli to będzie chyba zachęta na kolejny odcinek. What the fuck? To chyba będzie naprawdę zachęta na kolejny odcinek. Jesteśmy w innym miejscu w ogóle. Tu możemy przejść. Aha. Rozumiem. To jest ten moment, gdzie poszliśmy gdzieś tam. Freedom, a tu był inny napis wtedy. O, dobry motyw. Aż zmontuję intro z tych wszystkich przejść tutaj. Dwie notatki. Dobrze, to by było na tyle. Sorry, że taki krótki odcinek, jeżeli jest krótki, nie wiem, bo muszę go pociąć, trochę się zastanawiałem w niektórych momentach. Tak więc dzięki wam wielkie. Do następnego odcinka, który na pewno będzie ciekawy. Na razie.